Dzisiejsze Co ja GAPię rozpoczynamy od poszukiwania dla pań sukienek, a dla panów sposobu wiązania muszek. A to dlatego, że już piętnastego grudnia Studencka Rada Wydziału zaprasza na szesnasty wieczór klubowy Gospodarki i Administracji Publicznej. Wyjątkowy, bo wieczór klubowy wydziałowy. Co więcej, organizatorzy i Agencja Artystyczna GAP, która wspiera ich w działaniach, obiecują, że będzie zagapiście. Szukajcie wydarzenia na strefie GAP i zapiszcie się koniecznie, bo dziekan Mazur już to zrobił. W najbliższym tygodniu mamy dla Was wyjątkowy prezent mikołajkowy, intelektualny prezent mikołajkowy. siódmego grudnia specjalne dobre rządzenie z udziałem pani profesor Jadwigi Staniszkis. Pani profesor opowie nam o różnicach między Zachodem a Wschodem. Spotkanie poprowadzi profesor Jerzy Hausner, a dyskusję rozpoczną profesor Rafał Matyja i profesor Artur Wołek. To jedyna taka okazja do tego, żeby faktycznie móc podyskutować, porozmawiać, a przede wszystkim rozszerzyć horyzonty. Spotkanie jest oczywiście otwarte, będziecie mogli zadawać pytania, więc widzimy się siódmego grudnia o godzinie dziesiątej trzydzieści w sali senackiej budynku głównego na Uniwersytecie Ekonomicznym. Jeżeli komuś będzie mało tych dyskusji z rana, to zapraszamy na godzinę czternastą pięćdziesiąt na cykl spotkań Inteligentne Miasta. Widzimy się w pawilonie sportowym w sali numer dwa i szczegółów tego wydarzenia szukajcie na fanpage'u Koła Naukowego Gospodarki i Administracji Publicznej. Wygląda na to, że w tym miesiącu nasze koło naukowe będzie dyskutowało, dyskutowało i jeszcze raz dyskutowało. Trudno będzie się do nich nie przyłączyć, a taka okazja nadarzy się już dwunastego grudnia. Koło Naukowe zaprasza na godzinę osiemnastą trzydzieści do Pasażu Bielaka na kolejną odsłonę klubu dyskusyjnego. To wyjątkowy moment, podczas którego możecie próbować przedyskutować profesora Klicha albo magistra Żabińskiego. Koło zaproście naszych wykładowców z całego wydziału i obiecujemy, że będziemy próbować zmierzyć się z nimi w dyskusji. trzynastego grudnia spotkamy się z czteroma żywiołami dzięki Kołu Naukowemu Urbanistyki. Beton, zieleń, woda, światło. A to wszystko podczas Space Day dwa tysiące szesnaście. To jest wydarzenie kierowane szczególnie do tych, którzy interesują się architekturą, urbanistyką i współczesnym rozwojem miasta. Żeby znaleźć więcej szczegółów o tym wydarzeniu, wystarczy dołączyć na Facebooku Space Day dwa tysiące szesnaście. Nie przegapcie tej okazji, w końcu gospodarze, administratorzy publiczni muszą dużo wiedzieć o rozwoju miast. Na chwilę rozstaniemy się na przerwę świąteczną, więc pamiętajcie o tym, że na początku stycznia ruszą zapisy na Ligę Debat Oksfordzkich. Szczegóły na strefie GAP i na fanpage'u Koła Naukowego GAP, ale żeby przekonać się do tej formuły, zobaczcie filmy, które dla Was przygotowaliśmy, czyli GAP wie jak wygrywać debaty oksfordzkie. Fundacja Gospodarki i Administracji Publicznej oraz Agencja Artystyczna GAP wcale nie zapadły w sen zimowy, pracują pełną parą, a to dlatego, że Sympo is coming. Do organizatorów wpływają zgłoszenia uczestników, a Wy koniecznie śledźcie stronę sympozjum na, na Facebooku e, oraz Strefę GAP, żeby dowiedzieć się więcej szczegółów i przygotować się do tego wyjątkowego wydarzenia. Last but not least, nasi piłkarze grają, a my trzymamy za nich bardzo mocno kciuki. Szczególnie będą potrzebować Waszego wsparcia w weekend szesnastego do osiemnastego grudnia, ponieważ walczą wtedy w Mistrzostwach Polski futsalu do lat dwudziestu. Pokażcie chłopakom, że ich wspieracie, choćby nawet poprzez polubienie fanpage'u Kadra GAP A Z S U E K na Facebooku. To fajna i przystojna drużyna, przede wszystkim dobrze gra, więc powinniście być z nimi. Żeby być na bieżąco z nami, kontaktujcie się przez Facebooka, napiszcie do nas maila albo po prostu przyjdźcie na Rakowicką szesnaście do sekretariatu. Pamiętajcie o tym, że cokolwiek robicie, nas to interesuje. Cokolwiek chcecie wykreować, my możemy Wam w tym pomóc, więc po prostu dajcie nam znać. Do zobaczenia.